Dzisiaj rozmawiamy o jajach. Postanowiłam sprawdzić, czy jajka zerówki od kur szczęśliwych różnią się czymś, na przykład smakiem albo walorami odżywczymi, od jajek od kur z chowu klatkowego. W tym celu przeprowadziłam chałupniczy i wysoce źle zaprojektowany eksperyment, w trakcie którego podawałam różnym osobom dwa jajka, zerówkę i trójkę, prosząc ich o wskazanie, które jest które, czyli w domyśle, które ma lepszy smak. To było dobre.
Tak, to jest moje, a to jest twoje.
To mi bardziej smakuje.
To jest od szczęśliwej kurki.
Dla mnie to zróba.
A dla mnie
Drugie jest od szczęśliwej.
Ale to jest smaczniejsze. Jest bardziej kremowe.
mniejsze
I to było pełniejsze smaku.
Naprawdę! No spróbuj sobie, masz.
Tak?
Tak.
Jest!
<laughs>
takie grudy tego. A tutaj było lekkie, delikatne, wytworne.
Co wyniknęło z mojego eksperymentu? Nic. Ale za to miałam fajną przebitkę do filmu. W 2010 roku Departament Rolnictwa Stanów Zjednoczonych przeprowadził eksperyment mający na celu zweryfikowanie, czy są jakieś różnice w jakości jajek, które są dostępne na amerykańskim rynku. W badaniu tym m.in. sprawdzano, jaka jest waga jajek, jaka jest zawartość w nich białek i tłuszczy, czy jaka jest grubość skorupek. Z badania wyniknęło, że jeśli idzie o kompozycję jajka, czyli na przykład o to, jaka jest procentowa zawartość białka i jaka tłuszczu, to nie ma znaczących różnic pomiędzy jajkami od kur z klatek, a od tych, które biegają po wolnym wybiegu. Badano również wartość, która nazywa się H-unit i oznaczana jest jako HU i jest miarą gęstości białka. Bada się ją, porównując wagę całego jajka do wymiarów białka, które się z niego wyleje po rozbiciu skorupki. Im wyższa wartość HU, tym lepiej, bo oznacza to, że białko jest gęste, a gęste białko oznacza, że jajko jest świeże i wysokiej jakości. Z badania wyniknęło, że jajka od kur trzymanych w klatkach mają wyższą wartość HU niż od tych, które żyją wolno. Kilka lat wcześniej podobne badanie przeprowadzono również we Włoszech i jego konkluzja była mniej więcej taka sama. Autorzy tego badania stwierdzili, że z punktu widzenia konsumenta i nie biorąc pod uwagę czynników etycznych i psychologicznych, nie ma uzasadnienia dla tego, by płacić za jajka od kur z wolnych wybiegów więcej. Okej, czyli mamy dowód na to, że między jajkami nie ma żadnych różnic. Nie do końca. Obydwa te badania skupiały się na makroskładnikach i na takich właściwościach jajek, które są widoczne gołym okiem. I na takim makropoziomie faktycznie różnic nie ma, z tym, że żadne z tych badań nie skupiło się na szukaniu odpowiedzi na to, czy są pomiędzy jajkami na przykład różnice w poziomie witamin, minerałów czy kwasów omega-3. A to właśnie odpowiedzi na tego typu pytania powiedziałyby nam, czy któreś z jajek są zdrowsze, czy nie. I takie badania faktycznie przeprowadzono. Wydaje się, że z metodologicznego punktu widzenia najlepsze z nich pochodzi z 2011 roku. W jego trakcie wzięto pod lupę 500 wyklutych w tym samym czasie kur. Każda z nich otrzymywała dokładnie tę samą opiekę i była karmiona w dokładnie ten sam sposób, a jedynym, co je różniło, był dostęp do wybiegu. Jedna grupa kur była trzymana w klatkach, a druga mogła się po nim przechadzać. Jajka złożone przez wszystkie te kury były potem analizowane pod kątem zawartości cholesterolu, kwasów tłuszczowych nasyconych i nienasyconych, w tym także omega-3, Beta-karotenu oraz witaminy A i E. Co się okazało? Jajka od kur z wolnego wybiegu były bogatsze w tłuszcz w ogóle. Miały także większą zawartość jedno- i wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, w tym także kwasów omega-3. Nie zaobserwowano natomiast różnic w poziomie cholesterolu i witamin A i E. Ale jeśli idzie o tę ostatnią, to badanie z 2010 roku potwierdziło, że na jej poziom w jajku wpływ ma kurza dieta. Kury dokarmiane trawą znoszą jajka, które są w nią bogatsze niż te, które są karmione tylko komercyjnie dostępnymi mieszankami. Jeszcze inne badanie wykazało, że kury, które mają dostęp do wolnego wybiegu, znoszą jajka bogatsze w witaminę D. Na pewno nie jest prawdą, że nie ma żadnych różnic między jajkami od kur klatkowych i szczęśliwych. Te różnice istnieją, chociaż faktycznie, bazując na badaniach, którymi dysponujemy, można przyznać, że one nie są kolosalne, mają raczej subtelny charakter. Czy warto więc płacić więcej za jajka od szczęśliwych kur? Z odżywczego punktu widzenia dyskusyjne, z punktu widzenia etyki oczywiste. Okej, na dzisiaj ode mnie to wszystko. Dziękuję za uwagę i dzięki, że byliście ze mną. Nie róbcie sobie jaj i kupujcie jajka tylko od szczęśliwych kur, a także pamiętajcie, że więcej witamin i minerałów z nich będziecie przyswajać, jeśli subskrybujecie ten kanał i jest to absolutnie nieudowodnione naukowo. Widzimy się za tydzień, buzi!